Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Rock, a to jest moja krótka pogadanka na temat gry StarCraft dwa, a właściwie dodatku. Właściwie nie tyle dodatku, co rozszerzenia, co, co, co mm, kolejnej części gry. StarCraft dwa Heart of the Swarm, czyli Serce Roju. Na wstępie musicie mi wybaczyć te okulary przeciwsłoneczne. Ja wiem, że dużo osób podejrzewa, że chcę być po prostu cool, ale ja jestem cool i bez okularów. Jednakowoż od czasu do czasu, żeby uzyskać dobre kolory, świecę sobie mm, lampką w twarz i bez okularów znieść tego nie można. Ja jestem gotów na wiele poświęceń, ale oślepnąć nie zamierzam. Zatem jedziemy dalej z materiałem. StarCraft dwa. Zdaje się, że dwudziestego pierwszego stycznia panowie z Blizzarda opublikowali film startowy, jakby z gry, który jest fantastyczny. Ja uwielbiam te dzieła, te cinematiki Blizzarda. I jeżeli ktoś jest zainteresowany grą StarCraft dwa, fabułą, no to serce rośnie, jak się ogląda taki trailer. Ja osobiście miałem ochotę łkać z radości. Tak, czasami tak reaguję na trailery z gier i ten bardzo mi się podobał. I właściwie trailer jakby opisuje kampanię. To jest kampania y, dla pojedynczego gracza. Jest jednym z bardzo ważnych aspektów gry, o której bardzo często się zapomina. O którym bardzo często się zapomina. Bo widzicie, StarCraft dwa jest postrzegany przede wszystkim przez y, pryzmat multiplayera, który jest wielką rzeczą, zwłaszcza gdzieś tam y, w Korei, gdzie jest to praktycznie sport narodowy. Świetnie, ale jest jeszcze kampania. Ja co prawda, tak, jeżeli chodzi o multi, codziennie, znaczy tak, w każdy wtorek o dwudziestej pierwszej streamuję StarCrafta dwa. Brakuje mi wiedzy i brakuje mi umiejętności, natomiast na pewno nadrabiam to entuzjazmem. Ale tyle o multi. Dzisiaj pogadam o kampanii single player, bo wiele osób zapomina, jak, jak, jak ważna ona jest dla tej gry i jak dobra ona jest w tej grze. Wiecie, od czasu do czasu, zarówno w książkach, jak i w grach, trafi się takie dzieło, które skłania mnie do spędzenia przy nim całej nocy. Krótko mówiąc, jeżeli dostanę dobrą książkę w łapy, to siedzę z nią do białego, do bladego świtu, ponieważ nie mogę się oderwać. Czasami jest też tak z grami. I tak się akurat składa, że kampania, kampania Terran w StarCrafcie drugim przyciągnęła mnie do siebie na całą noc. Jak usiadłem do tego, gdzieś tam chyba późnym wieczorkiem, gdzie to chyba po północy była odpalona ta gra, chociaż nie pamiętam dokładnie, tak czy inaczej siedziałem do bladego świtu następnego dnia, cały szczęśliwy, przechodząc tą kampanię, która jest świetnie zorganizowana fabularnie, a przy okazji fenomenalnie okraszona przerwami takimi, znaczy przerwnikami, cinematikami, częściowo robionymi na silniku gry, częściowo zrealizowanymi z pełnym polotem takiego tej takiej animowanej, animowanej, Boże drogi, filmu animowanego mm, komputerowo. Świetne rzeczy. I ta kampania jest naprawdę czymś niesamowitym. Ja się zastanawiam, czy nie, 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 nie sięgnąć po, po streama i nie zrobić kampanii StarCrafta drugiego, tak żeby osoby, które nie miały okazji samym y, pograć, y, mogli to obejrzeć i ewentualnie sięgnąć po Heart of the Swarm z pewną wiedzą na temat tego, co się działo w pierwszej części gry. Ponieważ no, ta kampania jest niesamowita. Ona, fabuła, cała opowieść, powiązania między tymi rasami zwala z nóg. Jest, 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 jest czymś takim. W tej fabule jest jedna bardzo ważna rzecz. Ona się nazywa yy, niespodzianka, suspense, to znaczy takie zawieszenie akcji, taka yy, wiemy, że coś jeszcze wielkiego może się wydarzyć, że ta fabuła jeszcze nas zaskoczy. Tu nie ma odpowiedzi. Grając w tą kampanię nie wiemy, jaki będzie, jaki będzie koniec. No prawdopodobnie dobrzy wygrają, ale w jaki sposób? Nie wiadomo. Jak się potoczy historia tych ras, skąd one pochodzą, jaka jest historia Protosów, jaka jest historia Zergów. Nagle pojawiły się jakieś powiązania między tymi dwoma rasami. Coś niesamowitego. Ja będę rozmyślał nad tą kampanią StarCrafta drugiego w ramach yy, streama. Jeżeli mielibyście ochotę coś takiego obejrzeć, to dajcie mi znać. Ja zawsze polegam na waszej opinii, jeżeli chodzi o gry do streamowania. Przynajmniej do pewnego stopnia, nie? No. Yy, no więc słuchajcie, jeżeli chodzi o, o StarCrafta drugiego, no to szczerze, szczerze was zachęcam do, do zerknięcia na ten dodatek. Nawet jeżeli, kurczę, no widzicie, to jest, jest, jest oczywiście cały czas się opowiada historię o tym, że jest to jedna gra zrealizowana w trzech częściach, za każdą część trzeba zapłacić yy, tak samo jak za każdą zwyczajną produkcję. Nie wiem do końca, jaka będzie cena StarCraft dwa Heart of the Swarm, ale wiecie, ja zawsze patrzyłem na to inaczej. Od początku, kiedy została ogłoszona ta informacja o tym, że kampania i w ogóle cała gra zostanie podzielona na trzy części, że to będzie trylogia, to myślałem sobie tak. Nie, nie dostaniemy jednej gry w trzech częściach, tylko dostaniemy trzy gry, które łączą się w jedną całą opowieść, ponieważ kampania jest długa. Tak było w przypadku pierwszej kampanii Terran właśnie w StarCrafcie drugim i przypuszczam, że kampania Kerrigan, bo, bo właśnie tym się zajmiemy, będzie równie długa i równie ciekawa. Tym razem przyjdzie nam sterować zergami. Zawsze zastanawiałem się, w jaki sposób to zostanie rozwiązane. Jeżeli nie mieliście okazji pograć, właśnie... Hmm, czy wam, to nie, to nie będzie spoiler, bo to już są stare historie. No. Dobrze wiecie, że Queen of Blades, czyli ta królowa ostrzy, królowa, tak, chyba tak się to tłumaczyło po polsku, to była Sarah Kerrigan, która została poddana mutacji zergów i stała się właściwie umysłem roju całego. Teraz na skutek działań Raynora i Terran odzyskała swoją, swoją, swoje człowieczeństwo. Do pewnego stopnia. Jednak też nie utraciła tej części yy, zerga, którą miała w sobie. Do pewnego stopnia utraciła ona i wygląda jak człowiek teraz, pomijając dosyć interesującą fryzurę, yy, ale to można, możecie zresztą zobaczyć na filmach.
No i, i ma cały czas kontakt, może cały czas kontrolować zergi w jakiś sposób. Gdzieś, gdzieś to będzie tak, w taki sposób pokazane. O ile w, w przypadku pierwszej kampanii Teranie mogli rozwijać swoją technologię za pomocą odkryć, o tyle w przypadku zergów będzie można kierować się genetyką, zmianami genetycznymi w tych, w tych różnych jednostkach, co daje niesamowite pole do popisu, jeżeli chodzi o prowadzenie tej kampanii. Oczywiście jednostki zaprezentowane w kampanii będą zupełnie, zupełnie inne niż w multiplayerze, ale to nie szkodzi. Dzięki temu mamy zupełnie inny rodzaj, zupełnie i zupełnie, cały czas powtarzam, mamy zupełnie inny rodzaj przygody, niezwykle interesujący, niezwykle atrakcyjny. Wiecie, zresztą wspomniałem o tym wcześniej, jestem wielkim fanem y, multiplayera StarCrafta dwa, głównie jako obserwator, mniej jako gracz, bo wiem, że na to trzeba poświęcić czas, którego ja nie mam, ale staram się, staram się jak mogę. Natomiast jestem ogromnym, gigantycznym, wielgachnym fanem y, kampanii StarCrafta i fabuły, która jest tam zaprezentowana. Mam nadzieję, że część Heart of the Swarm pod tym względem mnie nie zawiedzie, a to, co widziałem na trailerach, to, co widziałem na zapowiedziach i jeszcze na filmie sprzed roku, takim prezentującym troszeczkę kampanię Sary Kerrigan, no zapowiada się nieźle. Zapowiada się nieźle. Naprawdę obserwujcie ten tytuł. On jest zdecydowanie wart uwagi. I to by było na tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Trzymajcie się. Pa, pa.